Witam wszystkich serdecznie. Szczęść Boże. Chciałbym głęboko zaprosić wszystkich do wsparcia mojego kanału. Kanał, pomimo tego, że jest katolicki, został doceniony przez YouTube'a. Albo inaczej, to ja oraz Państwo zostaliśmy docenieni. Ja dzięki temu, że opublikuję materiały od 2017 roku, opublikowałem łącznie 194 filmiki, co daje 194 dni pracy. Oraz Państwo, ponieważ to Państwo wyświetlili moje filmiki ponad 3 miliony razy. Dziękuję serdecznie. Ale przechodząc do meritum. Ile to będzie kosztować oraz co dostaną Państwo w zamian? Na karcie społeczność opublikowałem ostatnio ankietę, w której Państwo wypowiadali się na temat, jaka kwota byłaby odpowiednia. Niestety odpowiedzi były zbliżone do siebie, więc wybrałem najmniejszą kwotę, czyli 5 zł. Co dostaną Państwo w zamian? W zamian zostaje włączona funkcja uznanie dla wspierających kanału w opisach filmu oraz uznanie dla wspierających kanałów na stronie głównej mojego kanału. Co to oznacza? Każda osoba, która wspiera kanał, będzie wyświetlała się w opisie filmu oraz na stronie głównej mojego kanału losowo po 8 osób. Dodatkowo jeszcze raz w miesiącu opublikuję specjalnie materiał dla osób wspierających kanał. Będzie to litania do Matki Bożej Uzdrowienia Chorych. Mam nadzieję, że Państwo docenią moje starania oraz to, jak się rozwijam. Dziękuję za wysłuchanie materiału. Szczęść Boże.